O, długi.
A nie. Exciting execution, extrication, executed expertly.
A, no to. Co? Exciting execution, extrication, executed expert. O. Dobra. Dobra, zaczynamy.
Powiedz to 5 razy szybko.
Zaczynamy. Exciting execution, extraction, executed expertly. Nie, extrication. To nie jest extraction.
Extrication.
Extrication? Okej.
Extrication. Nie wiem, co to znaczy.
Ja też nie.
Chyba.
A włączyłaś ten pierwszy? Pentagram?
No.
Okej. No to teraz czwarta część. Woda. Witamy w czwartej części. Nie, w czwartym levelu. Pierwszej części Lego Dimensions i Fantastic Beasts.
Madam President, I'm sorry to interrupt, but this is critical.
You better have an excellent excuse for this intrusion, Miss Goldstein.
Yesterday, a wizard entered New York with a case. This case full of magical creatures, and unfortunately, some have escaped.
Scamander?
You know this man?
Yes, wizarding families in Europe. What in the name of Merlin are you doing in New York?
I came to buy an apple of puffskein, sir. Were there witnesses to this attack?
You know which of your creatures was responsible, Mr. Scamander.
No creature did this. Don't pretend. You must know what that was. Look at the marks. It wasn't obscurus.
<laughs> Wszyscy panikują od razu.
You go too far, Mr. Scamander. There is no Obscurial in America. We register every birth, every wand. And Graves, destroy that case.
Don't hurt those creatures. Please, you don't understand. Nothing in there's dangerous. Nothing.
Arrest them.
O! Czekaj, chciałem nagrać ten klip. Był fajny, podobał mi się.
Please, look, if I could just explain, I think.
O, tutaj musimy.
I think it's a little late for that, Newt.
O, jesteś Newtem. A ja jestem Harrym.
O! Czekaj, a jestem teraz. Dobra, to może być.
Co się tu dzieje?
A co my mamy tutaj robić? A, mamy to zgasić.
Nie, znaczy to jest minifilm, no ale.
Poczekaj, żeby nie. Musimy zgasić.
Dobra.
To wszystko chce nas zabić.
Oh, quite unexpected. I'll have to make a note of that.
Jest. O! Tego nie mieliśmy. 9 na 10. Okej. Czy nam jeszcze jednego brakuje? Musimy uciekać.
Nie, nie.
A.
Okej, sorry, nie fair, no ale nie możemy.
No.
Persistent bunch, you Americans.
Almost as persistent as your yapping. Fight!
A teraz zobacz, co będzie.
Co?
Tina Macusa Auror.
Cześć, jestem Tina, a ty?
I mean investigator.
Też jestem Tina. Hej, jak to?
Never mind.
Dwie Tiny?
<laughs> My tutaj walczymy!
To jest moja siostra <laughs> bliźniaczka. Cześć, Tina. Aha, bo ty walczysz, dobra. Chodź, Tina. Chodź, druga Tina, walczymy.
Co Harry robi? Musisz. Nie możemy mieć więcej.
Got you into enough trouble as it is.
Co zrobisz? Dwie Tiny.
O, Tina się rozpadła. Znowu jest jedna Tina. O, znowu są dwie.
Okej.
Uwaga. Uciekamy. Tina numer 2, walcz.
Okej, musimy złapać to. Mam.
Aha, okej. A, to o to chodziło. Ja zbyt byłem zajęty poznawaniem drugiej Tiny niż
Zauważyłam.
walka na magię. Uuu, super. Snape by się przydał, nie? Albo McGonagall.
Co? Czemu?
No bo oni byli dobrzy w walce na magię.
Hej, a my nie jesteśmy.
Też jesteśmy. Albo ci... Kto jeszcze był dobry?
Ty byłeś okej.
Aha, ja byłem okej. O.
Take that case. There haven't been an Obscurial reported anywhere in 200 years. Take them to the cells.
It's an Obscurus. I'm telling you, it's an Obscurus!
I'm so sorry about your creatures, Mr.
O, lody.
Scamander. I truly am.
I'm so sorry.
Can someone please tell me what this obscurious thing is, please?
Young wizards and witches sometimes try to suppress their magic to avoid persecution. So instead of learning to harness or to control their powers,
Podbij mu oko normalnie.
they develop what was called an Obscurus.
<laughs> Tą piłką.
It's an unstable, uncontrollable dark force that busts out and attacks, and then vanishes.
You two. Graves wants to see you.
You're an interesting man, Mr. Scamander. Just like your suitcase, I think there's much more to you than meets the eye. I wonder what you can tell me about this.
It's an Obscurus. But it's not what you think. It can't survive outside of that. It could not hurt anyone, Tina.
So it's useless without the host.
Useless? That is a parasitical magical force. What on earth did you use it for?
Mr. Graves.
You brought this Obscurus into the city of New York in the hope of causing mass disruption, breaking the statute of secrecy and revealing the magical world.
You know that can't hurt anyone, you know that.
You are therefore guilty of a treasonous betrayal of your fellow wizards and are sentenced to death.
Wow.
O nie.
This, Bernadette, please.
It don't hurt. You want me to take a message to your family?
Let her go!
O, jest. Nasz ulubieniec. A jestem Newtem.
O nie, druga Tina!
Druga... Tak, jedna Tina jest tam, a druga jest tu. Wszystko się pomieszało, trzeba ją stąd zabrać, bo będziemy się mylić. Dobra, Tina, nie, bo tak się nie da.
Don't want to cause a scandal here. I'm out.
O, ja jestem Harry. Chcesz się zamienić?
Mhm. Poczekaj, to weźmiemy... Miss Granger.
What now? I hope Ron's not gotten into trouble again.
Well, crisis averted, it would seem.
A tutaj coś jest, poczekaj.
Yeah.
Myślę, że to zrobiliśmy.
One of the most highly secure
Tak?
No jeśli nie ma strzałki, no to...
A, faktycznie, bo strzałki... Ciągle zapominam o strzałkach. Nam wskazuje.
Co mam zrobić?
Nacisnąć B.
No.
A, to jest ten. A my go mamy.
Mamy go.
To jest ten ptaszek Newta. A my go mamy. Ja mogę na nim latać.
Z kim ja jestem teraz? A czemu on lata sam?
Ale.
A, bo ty się w niego zamieniłaś.
Wow, tutaj są rzeczy. Ale chyba nie mieliśmy tego jeszcze zobaczyć.
No i tam jest...
Tam nic nie ma.
Nie, teraz właśnie mieliśmy zobaczyć. Tam jest strzałka w prawo, zobacz.
Wiem, no ale najpierw musimy to zrobić. To umie zrobić.
Stuck, huh? Don't worry, you're only human. Or maybe some kind of mammal. I can't tell.
Ej, żaden z nas, więc to jest jakiś...
Kto umie? Jake.
Jakie?
Jakie?
Time to get my hero on.
Pędzem, pędzem, pędzem.
Tu masz coś. A, dobra.
Hej, ale my nie mamy tego ptaka przecież.
A tutaj myśmy to robili chyba, wiesz?
Okej, już zrobiłam już. Już mogę też wejść do mojej walizki.
No możesz spróbować. Co tu jest? Tu są fajne rzeczy. Strasznie dużo fajnych rzeczy tu jest do zrobienia. Gdzie się przeniosłaś?
Do mojej walizki, chodź tu!
A, dobra.
Potrzebujemy, wiesz kogo?
No.
Ghostbusters.
Ghostbusters. Uuu, a gdzie jest ta walizka? Tu?
No, tam co siedzi.
O, zawsze.
Już. Czekaj.
Peter Venkman.
Poczekaj. Potrzebujemy gdzieś, żeby włożyć te duchy, nie? Masz.
A, no tak. Potrzebujemy złapać duchy. Tylko nie krzyżujcie strumieniu. Yeah.
Okej.
Jest? I teraz mamy... Aha. Gdzie to masz dać?
Nie wiem. Potrzebujemy jaka.
A, tutaj do środka pewnie trzeba dać.
Patrz, co jaka umie robić.
Batman też to potrafi.
Jaka umie strasznie dużo. <laughs> I możemy się chyba tak pozbyć już.
Te duchy są strasznie ważne. To co to się otworzyło, Marysiu?
Okej. Minikit tam miał być.
Co?
Minikit tam miał być.
A, minikit tu miał być. Okej. Czyli wychodzimy.
Wypadł.
A da się tutaj na przykład przenieść Harry'ego teraz? A Harry tu może przylecieć na swojej tej. A nie, jest, widzisz? Idziesz tutaj? Do mnie?
Nie. Nie słyszę nic.
Teraz tak, tu masz co? Nie słyszysz? O, no bo wypięło ci się. A ty masz...
Aha, przyłączył mi się pad.
A, bo ty grasz innym... Aha, dobra. <laughs> No. Ty grasz innym padem niż masz to podłączone. Okej. Potrzebujemy BA Baracus.
Co? Ja już tam idę, poczekaj na mnie.
Nie, przejdziesz etap. Uważaj, bo przejdziesz etap.
Nie, ja muszę.
Zostaw to na razie. Zrobmy tutaj. Gdzie jest BA?
Tu jest.
B.A. Baracus will never let you down.
A, jest tutaj ta skrzynka.
No, już.
Znowu się zablokowało.
Nie.
Aha, on musi tak, jeden, tu, faktycznie.
Okej. Okej, musisz najechać.
No, okej.
Nie.
A nie, nie, nie chciałem screenshot.
If you want to hire the A-team, you know where to find me.
Dobra.
Czemu on znikł?
Jeszcze raz spróbujemy. Potrafi się zaciąć, nie? Ta gra.
Mm.
No uwaga, teraz tak. Tu, tu i tu. I
Czemu to środkowe nie działa?
Nie działa? A czemu? O.
A jest tam strzałka? Tam będzie minikit?
Hey, man, I gotta get going. See you around.
Nie słyszę.
A jest tam strzałka? Czy będzie tam minikit tak naprawdę?
Tutaj ma się pojawić. Możliwe, że to jest część tego mini... Tutaj spróbuj zrobić Newtem za ten czas. To. Tutaj.
Ale jak ja mam tam dojść?
Zmień się w kogoś innego.
Aha. Ja już nie mogę.
No.
Okej. Wszystkich przeniosę tutaj. Teraz spróbuję się w kogoś zmienić. Jest?
No.
Okej. Jest co? Weźmiemy BA.
Oh, a Gryffindor.
Może tu jest troszkę zakurzona.
Splendid. So I'm a Hufflepuff myself.
No. Dobra. <clears throat>
Zrobiłam coś.
No. Pralka nam teraz znowu wiruje.
No właśnie. Po prostu budowanie tego to by zrobiło drabinę.
A, ale to... To jest tak, to zrobi etap. Dobra, to teraz tak. To spróbujemy. Jeszcze raz, PA. Gdzie on jest? Tu.
Tu jest.
Dobra. Chodź, zrobimy tutaj to. Może dlatego nie zebraliśmy, bo nam się to wtedy... No nie działa nam środkowy ten. Na środku nie wykrywa BA. Dobra, to go zdejmiemy.
You got this, right?
A gdybym ja spróbowała dać Newta na środkowe, to by działało?
There's some other fools I need to attend to right now.
Bo nie
Działa. Nie wiem.
Jak co?
Nie, nic. Nie wiem, czemu nie działa.
A tu mamy kolorki znowu zrobić, ale to za chwilę. No szkoda, że to nie działa, bo to jest chyba ten ostatni minikit, nie? On miałby się tutaj pojawić. Ale normalnie BA działa jako chip, jego wykrywa. Ale a może jak zacznę od środkowego?
If you want to hire the A-team, you know where to find me.
Środkowy po prostu go nie wczytuje.
Aha. Jego nie wyczytuje środkowy. Dobra, no trudno.
Ale mogę coś zrobić.
Hey, man, I gotta get going. See you around.
Kurczę, jaka pralka. Szaleje. To co możemy teraz zrobić, żeby przejść etap? Ja mam coś zaczarować tutaj.
Nobody else is going to die.
Co ty tam robisz? Kurde, utknęłam. Co ty tam robisz?
Nie wiem.
Oh, a Gryffindor. Splendid. So I'm a Hufflepuff myself.
Nie wiem. To trzeba przenieść. Trzeba... A, tu coś jest jeszcze. Poczekaj.
Właśnie.
Tego nie zrobiliśmy. A. O. A. Teraz będą te kolorki. Niebieski po lewej, na środku czerwony i żółty po prawej.
Widzisz?
To Harry będzie... Ale jeszcze nie są włączone, nie?
Możesz to włączyć?
Dobra, co jest na górze jeszcze? To polecę tam Harrym.
Okej, no tutaj.
Harry będzie niebieski, tak? Czyli po lewej.
Poczekaj.
Tu będzie, nie? O. A czemu ja... Aha, bo Tina będzie... Nie może być, to czekaj. Czerwony ma być na środku, czyli ja muszę być Jake'iem. Znaczy tym, Finnem. Okej, czerwony.
Gdzie jest żółty?
Wow. Ledwo, ledwo. Nieźle. Okej.
Get the flop out of here!
Chodź, Harry. Lecimy. O, walka.
O, o.
So, what do you think of MACUSA?
Co to było?
Well, the magical letters are a clever idea. I should suggest that.
To była ta Wonder Woman.
We use owls at the Ministry of Magic.
A skąd ona się tu wzięła?
Terrible. How many Aurors are there?
Jest łowcą.
There are more in this building than we have in our country.
It's MACUSA. It's Auror Central. Plus, you're from a small country.
Well, it's not that small.
Stuck, huh? Don't worry, you're only
O, tu trzeba to.
Wingardium Leviosa.
A.
Słuchasz ich rozmowy?
Czasem słucham.
Śmieszne są.
No. Oj! Co ja zrobiłem? Mogę stąd wyjść.
Co się zrobiło?
Poczekaj. Mogę stąd wyjść, o. Tam szedłem, bo... Ale nie ma strzałki nigdzie, więc tam trzeba raczej iść, nie?
Mhm.
A tutaj coś z tyłu?
Nie, to już nie masz czasu.
Aha. A tu zrobiliśmy to pewnie, nie?
Mogę to zrobić.
Kim? Aha.
Time to get my hero on.
Jake'iem. O, tu coś jest jeszcze, popatrz. Tu jest. To możesz naprawić.
Potrzebuję twoją pomoc, tato.
Mhm. No. Jaką?
Najedź na mnie i kliknij Y.
I think I take the dragon right now.
To było fajne.
Co?
Ale słyszałeś, co Harry powiedział?
Nie.
Że woli jeździć na smokach niż to.
A, no, no. Dobra, już. Co tam jest?
Co tam jest? Utknęłam. Muszę się zmienić w coś.
No, no.
Hey, check it out. I don't even need to walk anymore.
Kto przejechał po Harrym?
Time to roll.
A tu co to jest? Tu trzeba naprawić. Na pewno.
Okej. Co robisz?
Nie wiem.
Musisz to zatrzymać do siebie, nie...
Wow. Jest. Co teraz?
Nie wiem.
Hey, you might find this interesting.
Aha.
A, Ethan. Gdzie? Witam, Ethan.
Nie musi być.
Zniknął mi. Tu jest. Wiem, ale może być.
Stuck, huh? Don't worry, you're only human.
Może być Raven.
Okej.
Jesteś nim? Okej.
Okej. Easy. Easy peasy. Okej, już to chyba mamy.
A, no to było to, no, zabrane. Okej. No to było łatwe. Okej.
Okej, pa.
To nie pa.
To idziemy.
Ej! Wylądowałam na zielonym.
Za pierwszym razem?
Tak.
Super. Ja się tak męczę. O! Ja już coś zrobiłem. Chciałem zaczarować coś i... Harry. Harry niszczyciel. Znowu będziemy... O, tam jest Batman. Batman, Batman.
The Dark Knight Rises.
Rises.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty poszłeś?
Jestem tutaj, w pokoju cały czas.
Jakim pokoju? O.
Ej, nie, wyszedłem.
Ah, I've got just the thing for this.
Co się stało?
No poczekaj, wyszedłem.
Myśl tu. Tu na górze.
A my jesteśmy, to się zmieniamy, tak? Duży, mały, tak?
Tak. Okej, więc zrobimy dużego Harry'ego znowu.
Mhm. A zrób Batmana wielkiego.
Okej.
Yeah, wielki Batman.
Jest mało.
Yeah, patrzcie. O, wyszedłem. Sorka. Jeszcze raz.
<laughs>
A nie mamy tej skrzynki. Zrobiłaś tą zagadkę?
Jak jest? Już.
Bo będzie brakować jednej skrzynki.
A!
No. Musisz być... Musisz, pewnie się pojawi ta skrzynka. Strasznie trudne, nie? Widziałem, jak ci mózg paruje od tego wyzwania. <laughs>
No, dostaliśmy.
Tak? Już jest? Gdzie jest ta skrzynka?
W prawo.
Odsuń się, wielki Harry. Tu wielki Batman nadchodzi. Okej, dobra, idę. Hop, jest. Idziesz, mały Newcie?
Nie natepnij na mnie.
Nie wiem, nie obiecuję. Jestem wielki Batman. Jeszcze większy jestem, stoję na stole. Ha, ha, ha.
I mam wielkie batarangi.
Okej.
O, o, o.
Muszę
Zniszczyłem coś. Wielki Batman jest niszczyciel.
Otworzyłam coś.
Mhm.
Teraz musisz poczekać.
Dobra, czekam. A, będzie znowu ten nasz zielony kolega.
Picket.
Uwaga. No.
Nie doskoczę tam.
Ej, Newt. <laughs> Ej, co mu zrobiłaś?
To nie było spodziewane.
Musisz go... Tak. Jak? Po co tam? No właśnie.
Okej, mogę już to chyba wyłączyć.
Tak. Uuu, już jestem normalnym Batmanem.
Czemu ty w ogóle jesteś Batmanem?
Nie wiem. A nie ma Batmana w tej grze? O, a Tiną czemu jestem? Wolę być Batmanem niż Tiną.
Okej.
Środek, lewo.
Dajesz Picket.
Środek, prawo, lewo. Prawo, lewo, środek.
Mhm.
Dobry jestem. <laughs> Dzięki, Picket. Picket Pocket. Ale fajnie będzie, jak on będzie obrażony na Newta, <laughs> że go oddał.
No.
Lobster place? Can't stand shellfish.
I just sentenced Commander Goldsmith to death for treason.
You want me to take a message to your family?
Uciekaj, Kowalski, uciekaj. Dementorzy cię złapią. O.
Hi. What brings you here?
Queen! Where you going?
I'm sick, Mr. Abernathy.
Koniec czwartego. Zostały jeszcze dwa.
No.
Super. Będziemy grać?
No.
Ekstra. Będziemy grać.